Obywatele Wrocławia, tu Lord Lexus. Wystrzeliłem właśnie rakietę z głowicą atomową w stronę Muchoboru. Deaktywuję ją, jeśli przyślecie mi 100 milionów franków. Macie godzinę. <laughs>
100 milionów franków?
Przecież to niemożliwe.
Jesteśmy zgubieni. Patrz!
To pulsar katynowy o ujemnym polu pozytronowym.
To pion obojętny o liczbie barionowej równej 0.
Nie! To super wrocławianin!
To super wrocławianin!
Super wrocławianin! Spodziewałem się ciebie. Nareszcie się spotykamy.
Poddaj się, Lordzie Lexus. Jesteś zły. Nie pozwolę ci skrzywdzić dobrych ludzi na Muchoborze.
A spójrz na to. Przygotowałem się na twoje przybycie. Przez wiele lat szukałem źródła twej słabości i nareszcie je znalazłem. Biberyt. <laughs>
Twój nikczemny plan się nie udał. Dobro znów zwyciężyło, a ty trafisz do więzienia, gdzie twoje miejsce. Jestem tam zawsze, gdzie jestem potrzebny i będę stać na straży pokoju już zawsze. Coś tu za ciemno jest, nie podoba mi się.
Dziękuję, super wrocławianinie.
Nie dziękuj. Moim obowiązkiem jest pomagać ludziom. I zawsze znajdę się tam, gdzie jestem najbardziej potrzebny.
Jesteś prawdziwym bohaterem.
Zaraz, zaraz. A co z tą rakietą?
Zapomniałem!
Gdzie ten kretyn?
Gdzie ten kretyn?
Pobiegł tam.